Poranek hehe w Maslenicy. Już dziewiąta trzydzieści, dziesiąta prawie godzina. Hmm, miło jest tak spojrzeć sobie po takim kimanku długim, że ktoś o ciebie zadba i zacznie robić śniadanko, ale chyba będę musiał zacząć od kawki dzisiaj. Spałem za długo. Kuchnia, wszystko zaopatrzona. Wszystkie potrzebne sprzęty jak normalny, w normalnym życiu. A może bym nawet powiedział, że więcej. Myślę, że z większości nie skorzystamy tutaj, bo i tak nas większość dnia nie będzie. Kominek. I w sumie tutaj nie ma żadnych grzejników, więc ten kominek miał ogrzewać całe pomieszczenie. Tutaj śpią dzieciaki. Tu jest jeden pokój klimatyzowany. Kibelek, łazienka, kabina. Schowek na szczotki. No i tu jest drugie wyjście. O tak o. Tu oliwki, które wyglądają tak. A tam w tle palma jest. O tutaj. Taka prawdziwa. A tu zagląda osioł. Hehe. Si, si, tulęki. No to na zewnątrz też byłem przez sekundę. Gdzie to tu? O, to jest sałatka własnoręcznie wykonana. Tam pod spodem jeszcze jest papryka, której nie widzicie. A na wyposażeniu chałupy był nawet olej. Wszystko jest tutaj, wszystko. Masło po dwanaście złotych za kostkę. Wygląda tak. Czyli jak masło. dwanaście złotych kosztowało, czy ile?
No prawie dwanaście, jedenaście coś wyszło.
Prawie dwanaście. No. I y, jajeczka są po złotych, po trzy i pół euro prawie. To też dwanaście złotych. A to będzie jajecznica. Ahoj, kapitanie Bombo. Wiadomo, skąd to salami pochodzi. Nazwa świadczy sama o sobie. Ja wiem, że translator Google'a wygląda trochę śmiesznie na urządzeniu iPhone'a, urządzeniu Apple'a, ale ja tak jestem przyzwyczajony. Zobaczymy, co tutaj jest chociaż napisane. Jak nam przetłumaczy automat.
Wierzę, wierzen. Naturalnie bogata w wysokiej. Wędzona naturalnym dymem bez dodatku barwników. Fajnie, nie? To wygląda. Cyk. A tak wygląda oryginał. Cyk. A tak wygląda kulen. Przetłumaczone. Wędzona naturalnym dymem, dwa bez glutenu, ale ja chciałem zobaczyć u odkusu, co to znaczy. Jest jakość w smaku. Naturalnie bogate w białkach.
Smacznego.
Smacznego. Z pięciu jajek zrobiłem jajecznicę. Nie wiem, czy dzieciaki jak będą chciały, znaczy Kacper, to po prostu mu zrobię nową. A czemu nie dałaś kukurydzianego chleba?
Proszę?
Kukurydzianego chleba czemu nie dałaś?
Bo dzisiaj ten jutro mamy kukurydzę.
Aha. A już jeszcze co ciekawości, jakiego on smaku.
Proszę.
Tak się nakręcamy po prostu to, jak się ładują baterie teraz pod spodem. Chodzimy po panelach fotowoltaicznych. Widzisz, w sumie te płytki krzemu fajnie się biorą i mienią, nie? Że są takie niejednorodne. To jakieś stare te panele są. Ty, je tutaj słychać przez te otwory, a woda się tam dostaje pod spodem. To weźmy.
Nie tańczyć? Pani nie tańczy?
Coś sobie ładował telefon.
A ja wam tu zrobię zdjęcie, jak jesteście na tym razem.
Ładował telefon.
I love Novigrad.
Akurat Janka sobie spojrzy.
Ty, to tak z takiego tego wygląda, jakby to były szubienice. Domowe pomidory z dyskontu, czyli raj, rajcica. I one kosztowały coś, dwa ile? Do osiemdziesiąt, dwa dziewiętnaście.
dwa dziewiętnaście.
dwa dziewiętnaście euro. dwa euro dziewiętnaście centów kosztuje kilogram pomidorów w dyskoncie, przypominam. A to co to jest? Śmieciuch? Cebula to to nie pamiętam ile kosztowała i nie chce mi się sprawdzać, ale na przykład taka śmietanka. Jej jest tutaj ile? sto gramów? Nie, dwieście, sorki, ale jest gęsta, to fakt taka. I ona też kosztowała coś euro z groszem. W sumie taki maluszek, nie? U nas raczej większe śmietany. Przynajmniej ja kupuję do, do siebie, do chałupy. I no i jest dwadzieścia, dwudziestoprocentowa. Była też dwunastka, no ale do pomidorów dwunastka.
A nie, bo chciałam się sprawdzić, ile kosztuje śmietana, ale to kupowałeś razem kilogramem.
Tak, ale ja wiem, euro cztery, euro cztery. Gdzie tu jest paragon? Tutaj chyba była, tak? Krastawac. Gdzie to jest? Tu jest rajcica domatica. Wiem, nic nie widać. I ona kosztowała dwa dziewiętnaście pomidorki. A mój ulubiony sklep nazywa się tak. Znaczy to w zasadzie chyba jest dyskont. Takie mam wrażenie. To już. Hej dziewczyny!
O jebana. Możesz pokazać, co tam wzięliście?
Nie.
Same magnesy czy jeszcze coś?
Nie, jeszcze pocztówki. Mamy tyle magnesów, że muszę je trzymać, bo polecam.
No ile wam sprzedała w końcu?
Yy, dziesięć, dwanaście.
Po trzy złote?
Plus dwa za darmo.
dwanaście plus dwa za darmo żeście wzięli?
dziesięć plus dwa za darmo, tak wzięliśmy.
Aha.
Muszę wyciągać wszystkie?
Nie, jakiś jeden chociaż.
No to ten jest najładniejszy, ustaliliśmy.
Dzisiejsze śniadanko takie bardziej fast foodowe. Kulen, pod spodem kurczaczek z wczorajszy, no i sałatka z serem feta. Telefonem nakręcam.
Myślałam, że dzieci wstały i gadasz do nich.
O, tam produkują sól w tych basenach i pewnie tam podjedziemy sobie, tam gdzie te dziewczynki idą. A tutaj jest górna brama miejska, która w części jest nówka sztuka, widać, że to świeżutko wymurowane, a tu już są takie dosyć starawe części, wydaje mi się. A tutaj na przypale albo wcale, bo tu wszędzie parkingi są płatne oczywiście, żeby sobie ktoś nie myślał. A my się wbiliśmy tutaj koło cmentarza. Ale czy ktoś tutaj widzi zakaz parkowania? No nie ma, jeszcze nie postawili może. To tam są płatne parkingi, tam są płatne parkingi, a tutaj wygląda to, że jest frikowy parking, więc moja dusza Polaka, cebulaka jest uradowana, bo nie stracę żadnego euro za to, że zostawiam samochód. Pewnie mnie nie będzie słychać, bo wiatr wieje.
Nawet odchwaszczone. Tak trochę, nie?
Ale to są deserówki jakieś.
Nie?
Taki śmieszny widok jest z okna tutaj na werandę, czy to taras? Chyba werandę, jak to nazwać? Chyba taras. Taras na tej samym poziomie jest co sypialnia nasza i co tam jest z tyłu? Figi rosną. Bo tu wszędzie rosną figi, wszędzie. Na nieużytkach, na, no w różnych miejscach, u ludzi w ogrodach, albo oliwki, albo figi. No czasami jeszcze pojawi się jakiś, jakaś sosna czarna, tak to przynajmniej wygląda. No ale głównie figi, figi.
Viš?
To jest z tego drzewa?
Uh, da, da.
Sa- sama robi.
Da, sama robi to ona.
I to z tego jest drzewa.
Za, a.
A jak to się robi? Że się ciśnie prasa jest? Pres?
E, da, pres uh, uh, uljara.
O il...
Pres, pres, mašina, pres i dobiš to.
Mm. Mhm.
deset kilograma, čekaj se, deset kil, jedna litra ole.
dziesięć kilo? O.
Wow. To, viš, ovako ćemo mi to.
A ile z takiego drzewa jest owoców? Ile owoców? dwadzieścia kilo, trzydzieści kilo z drzewa.
A, koliko, a, dvadeset pet, tak, e.
dwieście dwadzieścia pięć kilo. To może wystarczy tyle nam.
To, no.
Trzy.
Nisam, nisam ja, e, daj, ne umijem to tako.
Wystarczy nam trzy. Nie, bo nie musimy wziąć całej butelki.
Tri su nam dovoljno, je, ne, jer ne moramo uzeti. Ja dajem što dajem, nema dovoljno, to je moj darak.
Okej. Okej. <laughs> Nie możemy sobie wybierać.
Ne, nema biranja, što dobiš, dobiš darak.
Albo, albo wszystko.
Nema biranja.